Cześć, Arek z tej strony. Dzisiaj ze mną Tomek. Tomek, u Ciebie się to wszystko rozpoczęło specyficznie a propos współpracy z Watahą Projekt. E, opowiedz o samym początku, jak to wyglądało.
<laughs> No u mnie, u mnie wyglądało to tak, że przyjechało małżeństwo do mnie do domu, zaczęli opowiadać o, o programie. Szczerze to tak w sumie to nie, nie, nie za bardzo ciekawy temat jak do mnie na, ta, na tamta chwila. No ale mieliśmy tam mały problem z córką, który chcieliśmy rozwiązać, dlatego, dlatego kuracja została do córki, a za to, że jestem nie, Tomek, niewierny, no to zastosowałem to w sumie na, na sobie. No efekty w moim przypadku piorunujące.
No ale to czekaj, pierwsza była córka.
Tak, decyzja o tym, żeby wziąć kurację, to było, żeby pomóc córce. Bo lekarze nie mogli jej pomóc.
Czyli dobra. No dobra, no to powiedz właśnie, dlaczego właśnie lekarze może nie mogli jej pomóc, o co chodziło.
O co chodziło? No, no dość takie objawy były typu helikobakter, jakieś tam ostre zapalenie przełyku, problem z żołądkiem, co dwa miesiące napady niesamowitego bólu brzucha. W jednym szpitalu, tak jak wspomniałem, helikobakter, w drugim ostre zapalenie przełyku. No i nie mogli jej pomóc. Od dwóch lat po przejściu programu, od dwóch lat żadnych objawów.
Czyli co, wszystko ustąpiło, minęło, wszystko jest ok.
Wszystko się ustąpiło, nic się nie dzieje.
No i to, dobra, to Cię zaciekawiło, dobra, przeszła, przeszła ten program, tak to było, przeszła program, jak zobaczyłeś efekty u niej, to dopiero...
Nie, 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 ja równocześnie z córką, tak, razem z córką, moja żona była sceptyczna całkowicie, <laughs> no ale też weszła.
A w trakcie. No to kobiety tak mają, no nie tak.
Jak widziała zmiany u mnie, to też weszła.
<laughs> No dobra, Tomek, bo ty to... Ja pamiętam tak, bo jak ja Cię poznałem, to już byłeś, już byłeś po przejściu tego programu, szczupły. Jak mi pokazałeś swoje zdjęcia przed programem, to powiem szczerze, że szczęka mi wtedy spadła. Ile kilogramów, jak to u Ciebie wyglądało, ten przebieg programu całego?
E, u mnie no dwa miesiące osiemnaście kilo, także efekt był taki piorunujący, że sam się zaskoczyłem.
No ale to ty jadłeś coś w trakcie w ogóle?
No właśnie to jest najlepsze, że wszystko. Bo wszyscy twierdzą, że na, że na tym programie nie, nie ma co jeść, trzeba liczyć, odmierzać.
Kalorie, wszystko, wiesz.
Nie, nic nie trzeba liczyć, nic nie trzeba odmierzać. E, jadło się dosyta, a wszystko to, wszystkie toksyny wyszły ze mnie i no i efekt taki.
No i organizm ruszył. No dobra, no okej. To mamy kilogramy, a poza kilogramami jakieś tam zdrowotne poprawy były, czy nie było? Jak to wyglądało?
No to też bardzo, bardzo mile zaskoczony. Nadciśnienie się uspokoiło. Gdzieś tam refluks, żona po, po czasie mi powiedziała, że przestanie chrapać. Jakieś tam sprawy z alergią związane, ale co ciekawe, co też dla mnie bardzo ważne, to było to, jak kiedyś no, Grałem w piłkę i w klubie.
No.
Parę kontuzji było, e, bóle stawów niesamowicie, rano rozruch, żeby rozruszać wszystkie stawy. No, w tej chwili, w tej chwili nie ma żadnego problemu.
No to, to akurat temat znam, to nie, także u mnie to było to samo. Czyli pod tym kątem poszło wszystko zarąbiście.
Tak.
Zdrowotnie, kilogramy w dół, zadowolenie, no i co potem, Tomek, się działo?
No. No oczywiście ciekawiło mi, co, co się kryje za, za tym, że właśnie ktoś przyjechał, mi to proponuje, poleca, no to pewnie za tym musiały iść jakieś tam pieniądze, yy, jakaś możliwość zarabiania. No i tak zaciekawił mnie temat, pojechałem na szkolenie yy, do Bystrej jeszcze wtedy. No i poznałem ludzi normalnych, muszę powiedzieć.
W cudzysłowie. <laughs>
<laughs> No i bardzo mile tam mnie to zaskoczyła. Cała, cała ta atmosfera, cała ta otoczka tego wszystkiego. Dowiedziałem się dużo ciekawych rzeczy. No i tak to zaciekawienie przerodziło się w działanie. No. Zacząłem działać. Dałem sobie oczywiście taki okres próbny, powiedzmy, na początku, no ale wyszczeliło to w tak dobrym kierunku, no, że jestem do dzisiaj.
No i super. A powiedz mi, Tomek, jak właśnie, bo e, wiem, że jesteś typem społecznika. E, zresztą gadaliśmy o, ty, o tym nie, nie raz, trochę tam ochrzanu <laughs> dostawałeś, żeby z pewnych rzeczy zrezygnować.
<laughs> Czas. No właśnie.
E, ten, ten projekt ogólnie jest tak skonstruowany, że robicie to po to, żeby zyskać zdrowie, czas, kasę i świadomość.
O, świadomość to też jest bardzo ciekawa sprawa. Tu cały czas oczywiście w tym kierunku się, się próbuję rozwijać, oczywiście z różnymi skutkami, ale raczej w dobrym kierunku to idzie. E, świadomość jak na, na pewno. Rozwój osobisty to jest niesamowite. Jakby mi ktoś, nie wiem, dwa lata temu powiedział, że będę, nie wiem, <clears throat> mówić o zdrowiu, szkolić ludzi w tym kierunku, to bym powiedział sobie, może puknąć w głowę. Absolutnie przemówienia publiczne to nie dla mnie były. No ale w tej chwili właśnie te, taki przełom na, następuje, że, że, że daję radę.
Daję radę. No i to mówi górnik.
<laughs> No właśnie, górnik, ee, szleper.
<laughs>
<laughs> No,
W jakim, Tomek, tempie, powiedz mi, tak już na same zakończenie, jeśli chodzi już, bo teraz tak, no, że ten program działa, no to tu już mamy potwierdzenie, wiesz, od, wie, od wielu ludzi.
tak.
Rozmawiałem o tym nieraz z Januszem Dobrowskim, o działaniu tego po prostu programu ym, detoksykacji, odżywienia organizmu, tak, i odkwaszenia, bo to jest wszystko jeden zestaw, jedno kombo, to tutaj nie będziemy tego, tego rozwijać. Ym, powiedz mi, bo teraz tak, na kopalni ile lat pracujesz?
dwadzieścia siedem lat.
dwadzieścia siedem lat. Po wejściu w projekt Wataha, po jakim czasie na konto zaczęły Ci wpływać takie same pieniądze?
Zdaje się, że pięć miesięcy.
Po pięciu miesiącach, czyli tam, dwa, tam dwadzieścia siedem lat, żeby uzyskać daną kwotę, a tu po pięciu miesiącach e, współpracy, na, na oko przyjmijmy, pięć, pięć miesięcy, e, wjeżdżają no, dodatkowa, taka dodatkowa kasa, tak?
pięć sześć miesięcy, no. Tak. Tak.
Bo to można wtedy wziąć, wiesz, że żyjesz, e, żyjesz sobie z pensji e, górniczej, a tu fajny taki dodatek miesięczny, po prostu drugiej takiej pensji na, na waciki wjeżdża.
Tak. Na waciki.
Dobra, powiedz mi, co byś powiedział właśnie e, wszystkim niedowiarkom, bo jako niewierny Tomasz, no to chyba o to chodzi, co?
Słuchajcie, tak. Przede wszystkim e, jakbym się mógł cofnąć w czasie, to na pewno bym to zrobił szyb-, szybciej. Decyzja moja by była szybsza. Nie, nie, nie czekałbym, nie obserwował. E, oczywiście słuchać się swojego upline'a tak zwanego, czyli tę osobę, która wprowadza, e, robić.
Czyli sępa, na którego robisz.
<laughs> No, teraz już wiem, że tak nie jest, no.
<laughs> Nie, bo to, no właśnie, ale na początku to jest tak odbierane, bo ludzie nie wiedzą, że właśnie osoba, która właśnie, nie wiem, prowadzi cię w cudzysłowie, czy tam kieruje, podpowiada, może w ten sposób podpowiada, no jest od tego, żeby ci pomóc, a nie po to, żeby czerpać z siebie zyski, to nie, że jest to przedstawione całkowicie inaczej, jeśli chodzi o nasz projekt, tak, bo, bo yy, tak normalnie to różnie to bywa, ale mówimy tutaj o kon- konkretnym projekcie, tak.
<laughs> No. Tak. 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 Tak, słuchaj, no, to też bardzo ważne, że my tutaj pomagamy innym. To jest to też właśnie mnie skłoniło do tego, żeby się tym zająć.
Czyli pomoc, pomoc zdrowotna, pomoc w rozwoju, pomoc w zarabianiu kasy, no, na każdym poziomie jest po prostu pomoc.
Tak. Tak. Tak.
No i tym fajnym akcentem może zakończymy, Tomek, co, że pomagajmy sobie po prostu wzajemnie na wszystkich płaszczyznach, jakie są możliwe, no bo dobro zawsze wraca prędzej czy później.
Tak, warto. Z, z zdwojoną siłą.
Także dzięki, Tomek, serdeczne.
Dzięki. Pozdrawiam.
Pozdrawiamy i zapraszamy do współpracy z Wataha Projekt. Na razie.
Nara.